Siema, jestem Serwiej i dzisiaj tak mega krótki odcinek, ale myślę, że mega ważny. Odkryłem taką rzecz w Fortnite, nie wiem, czy odkryłem, po prostu w mojej grze z moim teammateem mieliśmy zepsute dźwięki. Mógł to być zwykły bug, ale teraz moją teorię wtoczę, że to mogą być dźwięki związane z następnym sezonem. Czyli te dźwięki są takie stłumione, jakbyście byli pod wodą. A jak wszyscy o tym mówią, to mówią, że następny sezon ma być o motywie podwodnym. Więc myślę, że Epic Games mogło coś popsuć i mogło im się te dźwięki wtoczyć w naszą jedną grę. To tylko się przez jedną grę stało i później już było normalnie, ale tylko przez tą jedną grę się tak stało, że były takie dziwne dźwięki, jakbyście byli pod wodą. Może to być zwykły bug, ale według mnie to jest kolejny jakiś tam zwiastun tego, że będzie w sezonie trzecim motyw podwodny. Na koniec Wam jeszcze puszczę parę fragmencików, bo w sumie cała gra tak była, całą grę tak mieliśmy, tak cicho. Mega dziwnie się grało. Jak widzicie, takie stłumione jest wszystko. Nie wiem, napiszcie, co wy o tym myślicie, czy to jest zwykły bug, czy po prostu Epicowi się coś zepsuło i te dźwięki już wyszły. Bo model pływania pod wodą mamy, ale dźwięków nie mieliśmy. A te dźwięki myślę, że wydają się sensowne. Ale jak widzicie, nie wszystkie dźwięki. Jakaś mała cząstka dźwięków była normalnie. Ale nie wszystkie dźwięki, no nie? Więc napiszcie, co sądzicie. Ja wam powiedziałem, co ja sądzę i myślę, że to jest bardzo prawdopodobne. No i co, ja się z wami żegnam i zostawiam was z fragmentami gry. Cześć, cześć.